3 godziny do zawodów. Jest Bartek, on będzie dzisiaj operował kamerą.
Salut.
I lecimy na zawody. Yo. Żeby nie marnować niepotrzebnych kalorii. Mały i duży. Zgadnijcie, kto tu jest kim w tej konfrontacji.
No trochę różnica jest.
Chcieliśmy jeszcze zajść do żaby, ale niestety zamknięta. Cóż, będziemy musieli znaleźć coś innego. Byliśmy tutaj raz ostatnio. Były organizowane zawody w wyciskaniu wielokrotnie. To właśnie tutaj złoty puchar zgarnęliśmy. Teraz Endorfinka połączyła się z Ligą Akademicką i właśnie tutaj są organizowane zawody w trójboju. W dwuboju dzisiaj, bo dzisiaj mamy martwe i wyciskanie. Kamerą. Tak ona, wejdź. Oczywiście wszystko full legi, to nie są zawody, jak to mówią w stodole. Musimy mieć wszystkie certyfikaty, wszystkie dokumenty, wszystko musi się zgadzać. Ogarniamy, ja nie mogę się w ogóle zalogować. Ty dzisiaj nie startujesz? Startujesz?
Oczywiście startuję.
Tak?
Ręka jeszcze nie zaleczona, ale będę startował.
A ty na tym pielęgniarstwie, jak mówiłeś, tak? A, położnictwie, położnictwie.
Położnictwie, no. Nie widać? Już padło takie pytanie, no nie? Przyszła nowa koleżanka na sekcję, tam wiesz, opowiada, co studiuje i w ogóle, tak trenerka słucha, słucha, mówi: Michał, to jest twoja koleżanka z roku, poznajcie się. Ona mówi, tak? On z nami studiuje?
Bo ty ani razu nie byłeś na studiach, nie?
<laughs> Że mnie posądzasz o takie rzeczy. Ja mam poważną pracę w tym czasie.
Zobaczymy, ile waga wskaże. Tym razem nie celujemy w kategorii 75, tylko 85. Waga coś około 80, 79. Pierwszy raz w ogóle nie robiłem wody, tylko ładowanie węgli. Zobaczymy, jak to się przełoży na wyniki. Już mogę wchodzić, także jadę i zaraz zobaczymy. Zważeni, niecałe 8 dych, czyli dobrze przewidywałem. 79,9. Co, idziemy powoli się rozgrzewać i będziemy analizować opener. Jeszcze skoczymy sobie tam na salę, zobaczymy, co tam słychać i co tam grają.
Jestem głodny. Żeby
Marcel ile na wadze było?
4800.
74,8. Marcel w 75.
Nie redukujcie 2 dni przed zawodami. Nie, trochę będzie słabiej, ale zobaczymy.
Ja to sobie korzystając z chwili powiem wam, że są to pierwsze zawody, które rozpoczynają sezon startowy właśnie w tym roku. Widzimy, zawody w tle już trwają, dziewczyny zaraz będą lecieć z martwymi ciągami i oglądamy. Treneiro!
Siema.
Jest Żyleta, dojechali!
Siemanko.
Dojechała Żyleta.
Ja wygrywam zawody na najwyższych stojach chyba.
Ósemka, nie? Będziesz mi zrzucał? Numer 8.
No. Zresztą to młodzik jest, on ma chyba 18.
Jakie obstawiasz wyniki Michała dzisiaj?
Ja myślę, że dzisiaj w ławie, mimo że Michał nie czuje się powiedzmy w szczytowej formie, to myślę, że na ławie 140 pójdzie. Ostatni trening nie rokował jakichś szczytowych wyników, ale wierzymy w Michała i będzie dobrze.
Nie wkręcaj masy, a ty jak, Barty?
Może siebie razem ponagrywamy.
Cholera. <laughs>
140, 220.
Teraz te wyniki obstawiaj.
Ława 104,5, martwy 220.
No to jeden z martwych strzelił dobrze.
Kto tyle powiedział?
A, zgaduj.
Mam ci krzywdę zrobić?
220? No i dobrze. Stanął na palcach, a nie można, trzeba stawać na całej nodze.
Skorzystałem z promocji I jeszcze z kodem zetoro weszło dalej.
Z kodu zetoro? Salut. My jesteśmy tu, strefa rozgrzewki jest tam, tam daleko, tu, a tutaj są zawody. I nikt tego triku nie wykorzystał. No, są sztangi, są ciężary. Kurczę, ale w tym by się też przydało.
Trzymam kciuki, trzymam kciuki.
Próba ważna.
4-5 nic ci nie da, 150 już fajne.
150 czy 146? Dobra, naradzimy się, naradzimy się. Zmieniamy na 150, magia kontentu, magia kina.
Ale będzie darki chyba nas. Ja mu wyniosę.
No niestety.
Baklanow.
I co, dwie paki otwierać?
No dwie paki otwieraj, To masło było.
tak? Na pewno dwie paki?
Proszę pana, czy jeszcze można openery zmienić?
Jeszcze tak.
Dobrze.
No to...
To Koziar chciałby zmienić.
A nie, to nie, to nie.
Koziar nie ma.
Wyjątkowo nie.
Standardowo. Dwie paki. Dziękuję bardzo.
No ładne, ładne.
Czemu ona nie zaliczyła?
Nie zaliczyła?
No. 215 spoko.
Czemu nie zaliczyła?
Nie, zaliczyła ona jednak.
Nie widziała tej kartki z przodu, nie?
Udało się, blanket.
Wiem! To jest Lublin, tu się walczy, jeszcze jedno ma!
Było dobrze, nie?
Było dobrze.
Ale jeszcze nie peszymy, jeszcze nie peszymy. Kurczę, kto przykleił tę sztangę do podłogi? O co chodzi? Trzeba zgłosić na recepcję, że ktoś sztangi do podłogi przykleja.
Daj!
CB, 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 CB.
Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim moim fanom. Pozdrawiam.
Znam go. I fankom, i fankom.
Fankom w szczególności możecie pisać.
Kibicujemy Jakubowi.
Michał Koziar. Miejsce Mateusz Dudzikowski.
Mamy to hajs, w końcu. Do trzech razy sztuka. Trzeci raz startowałem w tych zawodach. Pierwszy raz udało się coś zgarnąć. Także mamy nowy na zetoro nabytek.
Nowe.
Fajna blacha. Fajnie dzwoni. Z drugiej kamery.
Dobra, poszło nagrywanie.
Guys, tak jak mówiłem, tym razem zawody dwubój.
Panie Koziar.
Udało się coś tam zgarnąć, mimo że wyniki nie były najlepsze. Dzięki ekipie, która mi kibicowała, która mnie wspierała.
Właśnie został wyciągnięty.
Ci państwo, oczywiście nie wszystkich tutaj ujęliśmy.
Po kolei. Jeb, jeb, jeb.
Pozdrowienia dla trenera i pozdrowienia dla tych, co podbijali po fotki i trzymali kciuki.
Wszyscy są.
Do następnego.
Pozdro, salut!
Nadawał dla was Elmielon.
Salut.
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 Dzięki, Oskar, za nagrywanie.
Salut.
Nagrywasz go?
Oczywiście.
Teraz jeb.